Jakieś kleszcze, wilki, gdzie, gdzie on mnie prowadzi, człowiek?
Wilki jakie. Mam czutkę.
Ach. Ale tutaj chociaż tej trawy nie ma. Dobrze, że mam plecak, bo po garbie jak przejdzie. No i co, dalej jak?
Niestety jeszcze nie możemy nic ustrzelić, ale idziemy na nasze znane miejscówki jeszcze. Zobaczymy, co się będzie działo na starych miejscówkach, gdzie zawsze rybka wychodziła. Także zobaczymy, czy w ogóle ryba jest aktywna, bo być może słabiutko. Z godzinka jeszcze na Narwi i uciekamy zaraz na Wisłę. Zobaczymy, co na Wiśle.
Uuu. No, meta nic nam nie dała. Niestety.
A meta nawet nic nie dała.
Stara meta.
Może być ryba nieaktywna.
Ty.
Aczkolwiek...
Zapnę pasy, bo to po krzakach, ale zapnę. Możemy wydachować.
Aczkolwiek... Aczkolwiek z zapory wodę puścili.
Szczupak?
Ale ładny ty. Ja mam hamulec sztywny. Okoń ładny. Zobacz.
O, garbeusz. Piękny.
Zobacz.
Piękny. Brawo, Tomek. Mam miarkę. Bierze.
Ja pierdziele.
Brawo, brawo.
Widziałeś? Ta metoda jednak się spisała.
Brawo, Tomek. Drop shot. Drop shot. Pięknie.
Mówiłem, jeszcze mówię, trafi mi się boleń, podkręcę kołowrotek, wiesz.
Czyli w górze, w górze, w górze.
Ale piękny, dawaj miareczkę, zobaczymy.
No dwadzieścia dziewięć centymetrów.
trzydzieści, zobacz, dotyka.
Trzy, tam trzydzieści. Słuchajcie, piękna ryba.
Czekaj.
Zdjęcie ci zrobię, co?
O, tu.
Nie, szczupak. Szczupak, Tomeczku.
No i już jest komplecik.
O, jak delikatnie zapięty.
No, za dzióbeczek.
Szczupakonos.
No i co? Dawaj kamienia.
Woduj, woduj.
Daj kamienia.
Nie. Nie będziemy się zachowywać jak tamci panowie tam.
Dobra. Tak.
Dobra, przechodzimy na następną metę. Bo tutaj pojedyncze ryby. Ale jak na razie drop shot robi robotę.
No i już na kolejnej miejscóweczce. Oczywiście Wisła. Tam Macias gdzieś w klatkach łapie. Zobaczymy, szukamy cały czas miejscówek. No i może ryby się odpalą, nie wiadomo też.
Jest.
Może być, ta, bo nie, szar nie szarpie się.
Okoń, okoń, ładnie.
Ładny.
Pięknie, brawo.
Doigrał się, ty.
Ale to człowieku maleństwo. Zobacz, jakie tam były okonie. To on był, Tomek.
O, tak.
Na drugą stronę nie wróci.
O kurwa, był.
Właśnie nieaktywne są.
Ale zaraz. Ja tego? Czy rzucamy w drugą stronę?
W drugą stronę już.
Maluszek, co prawda?
Jak to tak można? I ty, i ludzie ryby jedzą stąd. Zobacz, kondony, podpaski. Ach. Tomek, byłeś tu? To twoje?
Nie.
To prędzej Mariana, bo Marian pewnie w... spuścił w Tarchominie.
Ta, ta.
I to tu przypłynęło.
Ładny. Ładny, ty. Zobacz.
Garbeusz, piękny.
No. O, już nie był, już bez kitu.
Trzydziestak. Trzydziestak. Pięknie.
Dobrze się dzieje, ty.
Czyli drop shot daje radę.
Robi robotę. Czekaj, czekaj, żeby mi spadnie. Spadnie mi ryba. <laughs> Nie mogę go.
Jak ci? A, amatorka.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. A, dobra. Amatorka, no.
No, ładny. Na Wisłę go. No. Piękny trzydziestak. On się zaplątał, ty.
No. Ale jak opierdzielił, ty. No, hej. Co, co się dzieje, ty?
Ty! U mnie to przynęty nie widać.
No właśnie widzę. Zobacz, ty, co się dzieje.
Siatkę może. No, metodę żeś wymyślił dropshotową, co?
Ja już...
No nie gadaj. Pięknie. O, puknął. Ach, wyrywałem. Po całym tym wziął.
Dobra.
Siedź.
Uważaj. Ach. Ja mam dużą gumę. Zobacz, jak ściąga. To jest gniazdo szerszeni. Wyłowiliśmy.
Tak.
Siedzi. Ach, nie, siedzi, siedzi. Siedzi, siedzi. O kurde, jeszcze. Nie. Mała ryba. Windzioszka. A, przyłożył ładnie. Albo, albo garbelą spadł. Nie, idzie. Idzie, idzie. Ka, obciął.
Kurde. Ale.
Szczupak. Ale wiesz co, Tomek? Rzuć tam i po prostu tańcz tą przynętą.
Za, zatrzy zatrzymać, nie?
Zatrzymaj się.
W miejscu, nie?
Tak.
Ja też to zauważyłem.
Na jaskrawa.
Jaskrawy, tak.
Ale to człowiek, to maleństwo. Światełko nie działa u ciebie? O, jest, jasność. No, my już wracamy. Słuchajcie, tak jak widzieliście, no Tomek dzisiaj rządził. Piękne dwa okonie, do tego jeszcze szczupaka miał.
Tak był.
Krótkiego to krótkiego, ale miał. Więc coś się działo. No ja też szkoda tego, tego szczupaka, co, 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 co uderzył, obciął.
Obciął, no.
No ale no cóż, no takie są po prostu realia dropshota. Jak już szczupak weźmie, to już naprawdę jest moim zdaniem fart, żeby go wyciągnąć.
Tak.
By musiał gdzieś mieć zapięte tutaj delikatnie za wargę, żeby nie mógł, nie mógł obciąć tego.
No, no i co, co jeszcze można powiedzieć o dropshocie, o dropshocie, bo ty, ty łapałeś pół dnia na główkę, tak?
Tak, no metoda. Tak, na główkę woblerami próbowałem i nie miałem efektów.
I nie, by, nie było efektów w ogóle żadnych.
Tomek...
Ja dropshota przewiązałem i cały czas coś tam dłubałem.
E... Dokładnie tak, dlatego słuchajcie, najważniejsze na wodzie jest, jak jesteście we dwóch z kolegą, to próbować na początku jakieś dwie metody.
Dwie metody.
Jeden łowi na jerki, drugi na gumy, żeby to się zgrywało, bo zawsze tą rybę jesteście w stanie namierzyć, na co ona bierze i, i, i jak jest aktywna, tak?
Dokładnie. Dokładnie, nie łowić na to samo. Jeden kolor taki, jeden kolor taki.
Dokładnie, no a jak już jesteście sami, no to wiadomo, trzeba próbować, kombinować, przerzucać, przewijać, e, przewiązywać.
Kombinować, tak.
No i, i, i dużo kombinacji z kolorami.
No mi grał dziś kolor taki fiolet z czerwonym. Najwięcej. I te trzydziestki okonie wyszły na to.
No, a mi na przykład e, żółty basik otworzył później pod wieczór i później pod wieczór mi jaskrawe kolory w ogóle grały, tak?
Ale to już po, pod wieczór już tak bardziej. Tak, a ten, a ten czerwony, ten fioletowy z czerwonym już nie bardzo. Już tam dotykały, coś tam smyrały, ale, ale już nie chciały pobierać już do, do japy, nie?
Dokładnie. Dokładnie. Tak, tak, tak. Także słuchajcie, no jak się podobało, dajcie łapkę dla zasięgu do góry. Mile widziany komentarz. Napiszcie, jak wy po prostu połowiliście w ostatnim czasie. No i co? No i widzimy się nad wodą, tak?
Tak jest. Rzucaj i złap to rybę.
Już teraz to już ostatni. Jak nie złapię, to nie złapię. Trudno się.
Tak.